Z tej strony lol suprise, a w dzisiejszym odcinku Wam pokażę kolekcję lol suprise. I jak coś, to co niektóre mają poodgryzane, glitter i różne, ale ci, którzy to nie oglądają, więc no to niech nie oglądają, jutro obejrzą, no bo nagrywam późno, sorry. I tutaj pokażę na początku moją króliczycę. Nie, to nie jest już Hayako, możecie szczegóły tamte obejrzeć w poprzednim filmie. No i zaczynajmy od pierwszego LOL. Pierwszy to taki pet, Pastel Girl. No znaczy to jest Pet lol suprise i to jest fajne, że ma takie fajne pastelowe kolory, jest królikiem. No i właśnie sika tą dziurką <laughs> strasznie i pryska. Następnie mamy Divę, którą bardzo długo wyczekiwałam. Jest to seria Glitter i bardzo chciałam mieć zawsze Divę, bo ona mi się najbardziej podoba, Diva i chciałam zawsze ją mieć, więc ją mam. No i się bardzo z tego cieszę. Ona ma wszystko, tylko kartę gdzieś wzięłam. No i ona ma piękne ubranie, fajne jest. Nadszedła pora na Royal Glitter. Nie dziwcie się, że mam tak mało lol suprise, bo mi wcześniej mama sprzedała. No i właśnie ona ma odgryzioną nogę i ma inne ubranko, ale to przepraszam za was, no bo wiecie, mama. No i dalej. A i wiecie, tutaj mam taki fajny kufer lol suprise i on jest naprawdę duży. To jest Beauty Salon. Polecam, jest za ileś tam, zobaczycie sobie. I chyba paczka była, dostawa była 20 zł, ale naprawdę bardzo fajny, polecam, no bo ta jest dużo zabawy, dużo akcesoriów, naprawdę bardzo fajne. Jak się nudzicie, to naprawdę bardzo fajne. No i dobra, przechodzimy teraz do Little Sister. Znaczy, mam tam jeszcze dwie gdzieś, ale nie wiem, gdzie jest jedna, a druga. Druga ma tam gdzieś głowę i nie mogę znaleźć ciało. Dobra, i to jest taka Little Sister i ona się podobno nazywa Madame Pink, no. No i ona jest taka, zmienia kolor i ona nie ma właśnie tutaj dziurek, żadnych funkcji, tylko zmieniają kolor. No i to jest Baby Sister. Teraz przychodzi wyczekiwana chwila na bardzo ekskluzywną lalkę JK lol suprise. Ona ma włosy i od tego właśnie kufra, co wam przed chwilą pokazywałam, pofarbowałam jej włosy, tam są dodatki, możecie zobaczyć na YouTube. Może jutro wrzucę ten film, może i dzisiaj, nie wiem. I tutaj ona ma okulary, ma takie szpilki, znaczy ona jest taka jak te diwy i wszystkie, tylko ona ma takie długie szpile i ma prawdziwe ubrania, no fajne. Jest ona z kolekcji, pokażę Wam zaraz.
Możecie nie widzieć, to poczekajcie. No dobra, chyba nie zobaczycie, ale... I ona jest z kolekcji JK, jest fajna, no i mi się bardzo podoba. No i ostatnia piękna lalencja, która ma piękne, długie włosy. Nie wiem, jak to się nawet nie nazywa, bo nie było widać w opakowaniu. To ona jest naprawdę piękna, ma różowe włosy, też ma duże szpilki, ma piękne okulary, kokardę, w ogóle super. No tak, jeśli Wam się film spodobał, to wiecie, co ma się robić. No i do zobaczenia.